Witam z Bieszczad, jak zwykle na wstępie Solfernus 2.6. Jestem na polu ornym, dostałem sygnał, także nie kopałem. Chcę, abyście zobaczyli co i jak. Tutaj mam sygnał. Może przez słuchawki słychać, bezprzewodowe. Już podgłaszam, bo sam chcę słyszeć. Oczywiście nie mam pinpointera. Mamy to tutaj. Standardowo. O, mamy. Mamy monetkę jakąś, ale chyba wycieruch. Oj. Zobaczymy, co to jest. Nie, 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 nie zdołamy nic zobaczyć z tego względu, że tu jest ziemia zbyt kwaśna. To raz, a dwa, że cały czas pewnie od skiba odkrywała, to zakrywała i tak dalej. Także zobaczcie, to jest typowy wycieruch. Coś tam jest delikatnego, widać, ale to nawet po wyczyszczeniu nie będzie. Zobaczcie, teraz jest ładna ostrość. Nie wiem, czy słyszycie żurawie. Odlatuję sobie do ciepłych krajów. Hasta la vista, kontrafedor. Ok, dziękuję. Szukamy dalej.